Elo. Aj, cisza.
Halo.
Jedziemy na poszukiwanie Ammu-Nation, bo mnie wkurza brak kevlaru.
Skręć tu w prawo, może tam w prawo.
W lewo. W prawo?
Szukaj gdzieś o tamtych okolic. W prawo.
W prawo.
Powinno gdzieś to wejść. Jedź, jedź, wyskoczy ten ikonka gnata.
Myślisz?
W prawo. Jednak nie w prawo.
Mi się wydaje, że to było bardziej w lewo.
No to jedź.
Nie. Kolumbiana. Mhm. O!
No ale czemu nic nie ma pokazanego? Jest.
Jest Uzicz.
Jest ciekawe, no.
Jest i Kevlar. I snajperka.
No i gicie.
I jesteśmy w domu.
Ale czemu nie pokazały ikonki? Ty lepiej uciekaj, bo cię zaraz zestrzał.
Nie no, jeszcze sobie kupię trochę.
Nie, granatów nie kupuj.
Eee! Jaką ja bronią tylko umiem operować?
No tak. Bo, bo cię Rastamani tam.
Także ju-, także już wiecie, gdzie jest Ammu-Nation w drugim mieście. A ja jadę do Donalda.
Trzeba to zapamiętać, gdzie, gdzie ono jest.
Nie, potem już będzie trzecie też.
No, w trzecim też nie będzie pokazane, gdzie jest.
<laughs> Znajdziemy pod koniec miasta.
<laughs> Dokładnie.
Także z Kevlarem i snajperką już jest stabilnie.
Pewnie, jeszcze serducho jakbyś znalazł to może.
No to trzy H P raptem brakuje.
Ale wiesz, zawsze trzy H P to wiesz, może cię życie uratować, nie?
No bo to jest H P. H P przeważnie ratuje życie. Grand Theft Aero.
Thank you for retrieving those packages, but they were only a decoy.
Ale patrz, podziękował nam za dostarczenie tych paczek.
Sorry about that, but that's sometimes the way in business.
No.
My real objective was hidden on the plane all
No jaki on ma garnek, ty.
To jest stary, no.
along.
Ale jest miły.
Unfortunately, the port authorities seized the plane and were stripping it down until I intervened at great personal expense.
W ogóle mnie wkurza, że nasz bohater tak pikseluje strasznie.
Cross the bridge to Shoreside Vale and go to Francis International Airport.
Widzisz?
I've paid off the officials.
Kamienna twarz jego.
My property will be waiting for you at the customs hangar if the aircraft.
Ris pikseli. Piksel to piksel, na chuj drążyć temat. Dobrze mówię?
Może tak mniej wulgaryzmów.
Dobra, piksel to piksel, po co drążyć temat?
A. I na grzyba drążyć temat.
<laughs> Tak.
Boże święty, coś...
Co się stało?
Czy to choć raz nie możesz przejechać normalnie drogi?
Przecież jadę.
Nie uderzając przy okazji przy, w barierki albo inne samochody?
Mogę?
No dobra, to ci się uda.
Teraz się postaram. Specjalnie dla was. Jadę do trzeciego miasta.
Aha. Nice.
Co nie jadę? <laughs> No mówię ci, że mi nie wyjdzie tą furą nie stuknąć w nic.
Nie, no rozumiem. No, to jesteśmy.
Wit- Witamy w trzecim mieście. Dzień dobry panowie policjanci.
No to jesteśmy.
Musi wyskoczyć info najpierw, nie?
Czekaj, to... A, nikogo nie ma. No dobra, to strzelę w nich. Ciach. I jeden. Ciach, drugi.
I drugi.
Dobra. W beczki raz.
Raczej postaraj się nie.
No.
Ciach i trzeci.
No jeszcze jeden.
Ciach i czwarty.
Dobra. Chodź po paczkę.
Włączę sobie bieganie.
O.
Dobra. Wsiadam sobie do samochodzika. Myślałem, że polatam tym Dojo trochę.
No. A. W sumie możesz polatać, o ile umiesz.
Nie umiem.
No dokładnie. Pan Landing. Teraz e, musisz jechać tam na plac budowy.
Do tamtych?
To na ich terytorium.
O, masz las. Mi się przyda jakaś lepsza fura, to musiałem tak, wiesz, bo Banshee już było na wymarciu.
Tu masz parking, znajdź sobie, może jakaś fura ci się podpasuje. O, widzę już Sentinela.
Ja widzę coś, co mi bardziej podpasuje.
Infernus?
Tak.
Aha. Aha.
Aha.
O.
No co, co, jadę.
Nie, już ja nic nie mówię. Nic rzecz. Jedź, jedź.
Także wkraczam na most z powrotem. Jadę nie po właściwym pasie.
No właśnie. A.
No, czy to w czymś przeszkadza? Bonus był? Był.
Był. A ile, bo nie zauważyłem ile to.
sto z groszami.
A.
Mało, bo mało, ale zawsze jakiś tam bonus.
Ten tak sobie zleć.
Nie, już pojadę naokoło.
Weź zdobył paczkę.
Dobra. Już się najeździłem. Także poszukuję samochodu. Aha. Dobra, biorę moją znienawidzoną furę.
Tam Stinger stał, ale...
Był, ale, ale ja chcę pojechać, wiesz czym? Blistą. <laughs>
Lista.
No i lecimy na terytorium tych. Jak oni się nazywają? No, Ko- Kolumbiany?
Kolumbijczycy, tak, dokładnie.
Dobra.
Mam nadzieję, że to jest koniec misji już, nie?
Ja tam tylko patrzę, czy ich nigdzie nie ma. Jak nie?
Uuu, i to ile? Snajpery naj, najpierw ich tam... Tych, co możesz, ściągnij. Tu widzę, tam jeden chodzi. Tu drugi jest, widzę. No tam od drugiej strony jest wejście dopiero, nie?
Mhm.
To najpierw sobie ich wyeliminuj. Oho.
Oho. A mnie przyciął. No.
No strzelaj. Git. Tam jeszcze jeden chodzi.
No jeszcze to jest.
I jeszcze tam dwóch przy wejściu jest.
O!
Tam widziałem chyba jeden. A, dobra, już zleciałeś. Słychać. Zmień broń.
No coś szybkostrzelnego.
O, wiem co możesz zrobić. Podejdź tam, gdzie są te, te samochody. Do tej ścianki niebieskiej. I rzucaj granat. Nie, nie tutaj. Odwróć. O, o. Bo oni tutaj widzisz, o, stoi jeden tam, no to rzuć sobie granaty, żeby ułatwić, nie?
Tu? O. No ja w granatach jestem niezły.
Żeś kupił granatów, to się przydadzą na coś, nie? I zobacz, wszyscy już dedną. Tu uważaj, tutaj będzie. O właśnie, ten jeszcze żyje.
To poczekaj, to ja go wyeliminuję na patencie.
O, noga odpadła, czyli wszystko gra.
Czy tak, jest dobrze. Zobacz.
Tam dalej są, słuchaj.
Aha.
Aha.
Dobra, może najpierw już, już zrezygnuj z tam weź Uzi czy tam coś.
Nie no, pukawa to pukawa, nie?
Uważaj.
Jest. Był.
Chowaj się. No nie trafili cię nawet. Gdzieś musi być tu gdzieś. Za rogiem.
Wow! Wiesz, jak ja to rozegram.
Granacik jest.
I pod kątem.
To trzeba więcej tych granatów kupić, bo...
Pod
Wow! Zbyt dużo. O, teraz się uda. Dobra.
Aha.
I... O!
No.
O, no teraz się uda. A! Aż nogi lecą. Dobra, dobra, dobra. No weź teraz. O. I chyba już więcej nie będzie ich.
No. Trzeba trzymać rękę.
A z, no właśnie zmień pokojowe. Dobra, już nikogo nie ma.
I co mam zrobić?
Tutaj, weź.
A.
Do windy.
Długa misja, ci powiem. Tak, Bianka, aha, ten z pistoletem sobie wjeżdża. G T A.
To w każdych grach jest.
No wkurzył mi tak.
A w Max Payne jak miałeś? Lataj z tym.
Z Jackhammerem on berety miał, nie?
Yy... O, no właśnie. Albo z, z Uzikami, a miał właśnie beret. O.
Denada.
To właśnie Katalina.
Aha.
Bo tego drugiego nie znam.
To jest kolega Kataliny.
Dokładnie. Nie wiem jak on... E!
Wiesz, nie ma kolegi Kataliny.
Co ona w ogóle zrobiła?
Aha.
So,
A suka,
A suka?
the whore got away.
no.
But you've done me a favor. You're not the only one that has a score to settle with the cartel. This worm killed my brother.
I never killed no Yakuza.
Liar! We all saw the cartel assassin
A, ten wkręt, co zrobiliśmy wtedy, przecież to my zabiliśmy jej brata.
No, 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 no. No dokładnie.
I'll be operating on our friend here to extract information and a little pleasure.
Ha.
You, drop by later. I'm sure I'll require your services.
Please, amigo. Uh, don't leave me here with her, man. She's she's psycho, chico, man. Please.
Chica.
Psycho chica.
Hey, amigo.
U. I jak się pra- sprawa prezentuje?
Co? A, bo oni wbili te.
To są moi?
Te, twoi.
Zajęłam wam furę. Mhm.
No co wjechał? Dobra. A.
Dobra, miejmy nadzieję, że już będzie mission complete, mission passed.
Complete. Past.
Bo już jedziemy tu jedziemy i się ta misja nie kończy. Ale pierwszy raz taka długa misja w ogóle w grze. Wiesz, o co chodzi, cały czas, cały czas w sumie fajnie, że coś się dzieje.
Tada. Mhm. No w sumie to już...
I widzisz, jako za Stingerem w nic nie przywalałem. <laughs>
<laughs> Dobrze to powiedzieć, że nie przewalałeś.
No zamknij te drzwi.
Mógłbyś? A!
O, zamknij.
Jest git.
I lądujemy. Idziemy zanieść cudo. I... i...
No.
<laughs> Widziałeś, jak wyszedł jeszcze? pięćdziesiąt tysięcy.
O.
Dziękujemy ślicznie. I to nie była ostatnia misja u Donalda. Na razie.